Był to poranek jak każdy inny w parlamencie polskim w Warszawie. Wszyscy mówili tylko o jednej rzeczy. Kłótni między dwoma najsłynniejszymi politykami w kraju, Tuskiem i Kaczyńskim. To było, jakby dwaj giganci walczyli na politycznej szachownicy. Ale nagle wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. W samym środku tego zamieszania wybuchła nowa bomba. I co najdziwniejsze, nie miała nic wspólnego ani z Tuskiem, ani z Kaczyńskim. Problem pojawił się gdzie indziej, w partii zwanej PSL, czyli Polskim Stronnictwie Ludowym. A nazwisko, które pojawiło się w środku tej kontrowersji, to nikt inny jak Władysław Kosiniak-Kamysz, szef partii i jednocześnie wicepremier kraju. Według tajnych dokumentów, do których dotarli niektórzy dziennikarze, Kosiniak-Kamysz miał być zamieszany w skomplikowany układ. Historia mówi, że on i jego bliscy współpracownicy wykorzystywali swoją władzę polityczną, by pomagać znajomym i sojusznikom zdobywać ważne stanowiska w spółkach państwowych. Tych, które należą do rządu, rozumiesz? I nie tylko to. Mieli też zawierać kontrakty, które przynosiły korzyści firmom powiązanym z nimi, jakby wszystko było robione, by wzbogacić określoną grupę. Jeśli to wszystko okaże się prawdą, może to całkowicie zmienić bieg polityki w Polsce, bo do tej pory wszyscy skupiali się na walce tych dwóch gigantów, a nikt nie zauważył, że na zapleczu dzieje się coś bardzo poważnego. Rozdział 2. Kulisy władzy. W środku, na zimnych korytarzach parlamentu, atmosfera zaczęła się zmieniać. Deputowani szeptali między sobą, dziennikarze biegali w te i we w te, a telefony nie przestawały dzwonić. Coś wielkiego miało się wydarzyć. Wycieki dokumentów przyszły niczym wichura. To nie były tylko plotki czy polityczne pogłoski. To były dowody, nazwiska, daty, kontrakty. Wszystko szczegółowo opisane. Kompletny dossier. A nazwisko Kosiniak-Kamysza pojawiało się tam nie raz, lecz wielokrotnie. Według śledztwa miał on dzwonić bezpośrednio, by wywierać nacisk na decyzję. Na przykład, gdy pojawiała się wakująca posada w jakiejś spółce państwowej, takich, które zajmują się energią, transportem czy rolnictwem, osoby związane z nim wiedziały o tym wcześniej niż wszyscy inni i tajemniczo dostawały to stanowisko. Niektóre z tych osób nawet nie miały doświadczenia potrzebnego na te stanowiska. A mimo to otrzymywały wysokie pensje, podczas gdy bardziej wykwalifikowani byli pomijani. Dla osób z zewnątrz wyglądało to jak zbieg okoliczności, ale dla tych, którzy zaczęli to badać, wszystko było powiązane. Co więcej, firmy świadczące usługi dla rządu były wybierane na chybił trafił. Nie dlatego, że były najlepsze, lecz dlatego, że miały znajomości w partii, a te firmy oczywiście otrzymywały lukratywne kontrakty pełne korzyści.
Rozdział 3. Milczenie Kosiniaka. Gdy wiadomość wybuchła w mediach, cały kraj był w szoku. Prezenterzy przerywali normalne programy. Twarz Kosiniaka pojawiła się na ekranach, ale on milczał. Na krótkiej konferencji z niezręcznym uśmiechem powiedział tylko: to jest polityczna prowokacja. Nic więcej. I wyszedł, nie odpowiadając na żadne pytania. Ale to milczenie tylko podsyciło podejrzenia. Jeśli nie ma nic do ukrycia, to dlaczego uciekać od pytań? Tymczasem za kulisami jego sojusznicy zaczęli się dzielić. Jedni mówili, to kłamstwo, próbują zniszczyć naszą partię. Inni szeptali, jeśli to prawda, to wszyscy razem toną. Podczas gdy wszyscy patrzyli na wielkie polityczne walki na górze, coś dziwnego działo się cicho za sceną. Coś, co mogło wszystko zmienić. Czy znasz PSL? Tę partię, która mówi dużo o robieniu tego, co słuszne? No właśnie. Wygląda na to, że za kulisami niektórzy z jej liderów zawierali ukryte układy z przedsiębiorcami z pewnych miast. To było jak: dajesz mi pieniądze i wsparcie na kampanię, a ja dam ci ważne stanowisko lub wielomilionowy kontrakt z rządem. Pośród całej tej historii pojawia się znane nazwisko. Kosiniak-Kamysz, szef partii. Źródła mówią, że wiedział o wszystkim. A co więcej, w niektórych przypadkach to właśnie on decydował, kto dostanie stanowiska i kontrakty. To nie były tylko plotki, były nagrania. Taśmy z Lublina. Bomba wybuchła, gdy pojawiły się tak zwane taśmy z Lublina. Na nich dwaj ważni politycy PSL rozmawiają, jakby dzielenie tortu było czymś zupełnie normalnym. I jedna wypowiedź przykuła szczególną uwagę. Jeśli Kosiniak zatwierdza, to jest załatwione. On osobiście się tym zajmuje, gdy sprawa jest poważna. Wtedy cały kraj się zatrzymał. Czy to prawda? Czy szef partii naprawdę o wszystkim wiedział i uczestniczył w tym? Odpowiedź? Cisza i atak. Gdy dziennikarze pytali o sprawę, Kosiniak-Kamysz odpowiedział krótko i niechętnie. To tylko polityczny atak tych, którzy boją się naszej siły. Ale ludzie nie kupili tego tak łatwo. Poseł Konfederacji Grzegorz Braun już zażądał powołania komisji, która dokładnie wszystko zbada. Nawet politycy z innych partii, którzy wcześniej byli sojusznikami PSL, zaczęli się od niego: co teraz? Sondaże zaczęły spadać. W tydzień poparcie dla PSL zmniejszyło się o 4 punkty procentowe. To może wydawać się niewiele, ale dla partii, która jest w rządzie, to jak trzęsienie ziemi. W samym PSL też zrobiło się gorąco. Młodsi, którzy jeszcze wierzyli w zmiany i uczciwość, są wściekli. Chcą gruntownego oczyszczenia. Chcą, żeby winni zostali usunięci, bez względu na koszty. A teraz Kosiniak-Kamysz jest w sytuacji bez wyjścia. Jeśli nic nie zrobi, może stracić stanowisko, a może nawet całą karierę polityczną.
Czy to początek końca trzeciej drogi? Patrz, nikt nie chciał w to wierzyć. Trzecia droga powstała jako nadzieja. Nowa ścieżka, z dala od starych wojen między wielkimi. PO z jednej strony, PiS z drugiej. Wiele osób myślało, teraz się uda, w końcu coś innego. Ale nagle ma bum, zarzut spadł jak piorun w pochmurny dzień. Teraz ten, kto miał być inny, zdaje się tonąć w tym samym błocie, co pozostali. Skandal z PSL, jednym z filarów trzeciej drogi, rośnie szybko, jak efekt domina. Jedna figura upada, a zaraz za nią wiele innych. Opozycja ostrzy pazury, a wyborcy? Oni zaczynają się zastanawiać, trochę smutni, trochę wściekli. Czy w Polsce jeszcze istnieje uczciwa polityka? Burza dopiero się zaczyna. Nikt jeszcze nie wie, jak to wszystko się skończy. Czy Kosiniak-Kamysz poda się do dymisji? Czy PSL przetrwa ten kryzys, który już wygląda na największy od lat? Czy parlament naprawdę powoła specjalną komisję, która zbada sprawę? Jedno jest pewne. Czeka nas więcej burzliwych wydarzeń, a my będziemy uważnie śledzić każdy krok tej politycznej telenoweli. Rozdział następny. Zwrot czy upadek? W cichych korytarzach Sejmu unosi się ciężka atmosfera. Posłowie szepczą po kątach. Telefony dzwonią bez przerwy. Wszyscy zadają sobie to samo pytanie. Co zrobi teraz Kosiniak? Niektórzy jego sojusznicy twierdzą, że trzyma się twardo i próbuje pokazać siłę. Inni, bardziej ostrożni, przyznają po cichu, że jest osaczony, przytłoczony i pod ogromną presją. Krążą plotki o tajnych naradach w partii. Podobno ważni ludzie z PSL mieli już mu zasugerować, by pomyślał o dobru partii, czyli zrezygnował, zanim będzie za późno. W tym czasie media i programy publicystyczne mówią tylko o jednym. Komentatorzy pytają, jeśli nawet trzecia droga się ubrudziła, to w co Polacy mają jeszcze wierzyć? I spadek trwa. Nowe sondaże dają jasny sygnał. Społeczeństwo jest rozczarowane. To nie tylko PSL traci poparcie. Cała idea trzeciej drogi słabnie. Młodzi kandydaci, którzy jeszcze niedawno uśmiechali się z plakatów wyborczych, teraz unikają nawet wywiadów. Nikt nie chce być twarzą wstydu, ale w tym chaosie pojawiają się nowe głosy. Młodzi działacze, byli sympatycy, lokalni politycy zaczynają się podnosić. Nie chcą już udawać, że nic się nie dzieje. Domagają się prawdziwego oczyszczenia, kar, śledztw, wyrzucenia winnych. Mówią jasno, jeśli nie usuniemy zła u źródła, partia zginie. I może mają rację. Parlament się przygotowuje. Po drugiej stronie miasta, w Sejmie, rośnie napięcie. Grzegorz Braun i inni posłowie opozycji zbierają podpisy, by powołać komisję śledczą.
Jeśli się uda, Kosiniak-Kamysz będzie musiał stanąć przed kamerami, na żywo, przed całą Polską. To może być scena, która zniszczy karierę w kilka minut, a ludzie patrzą. W domach, kawiarniach, autobusach ludzie dyskutują. Niektórzy mówią, a tam wszyscy są tacy sami. Inni wciąż mają nadzieję, może teraz coś się zmieni, może tym razem ktoś naprawdę odpowie. Ale prawda jest taka, że nikt nie wie, co wydarzy się jutro. Bo gdy polityka wpada w kryzys, wszystko może się zmienić w mgnieniu oka. Rozdział 2. Upadek Kamysza. W tamten szary poranek w Warszawie Kosiniak-Kamysz zjawił się w siedzibie partii wcześniej niż zwykle. Miał na sobie ciemny garnitur, tę samą poważną twarz co zawsze. Ale uważny obserwator zauważyłby jedno. Był inny. Patrzył częściej w podłogę, unikał kontaktu wzrokowego, nie pozdrowił ochroniarzy. Wszedł bocznym wejściem, jak ktoś, kto wie, co go czeka w środku. W sali konferencyjnej czekali już najważniejsi ludzie PSL. Ale to nie była już zgrana drużyna. Zimne spojrzenia, skrzyżowane ramiona, pełna napięcia cisza. Jeden z weteranów, który zawsze go wspierał, odezwał się pierwszy. Władek, wiesz, że to wybucha i że już nie da się udawać, że nic się nie stało. Kosiniak wziął głęboki oddech. Próbował zachować postawę lidera, ale napięcie było widoczne. Nie polegnę przez plotki i zmontowane taśmy. To jest polityczna nagonka, dobrze o tym wiecie. Ale nikt nie odpowiedział. Presja z każdej strony. Na zewnątrz świat polityki wrzał. Media społecznościowe płonęły. Dziennikarze publikowali kolejne fragmenty nagrań, coraz bardziej kompromitujące. W jednej z najbardziej szokujących taśm słychać głos rzekomo bliskiego współpracownika Kosiniaka, mówiący: szef wie o wszystkim, nic nie dzieje się bez jego zgody. Rozdział następny. Zwrot czy upadek. W cichych korytarzach Sejmu panuje ciężka atmosfera. Posłowie szepczą w kątach. Telefony dzwonią bez przerwy. Wszyscy zadają to samo pytanie. Co teraz zrobi Kosiniak? Niektórzy sojusznicy twierdzą, że trzyma się mocno i próbuje pokazać siłę. Inni, bardziej powściągliwi, przyznają, że jest osaczony, przyciśnięty z każdej strony. Krążą pogłoski o tajnych spotkaniach wewnątrz partii. Ważne osoby z PSL-u miały już zasugerować mu, by pomyślał o dobru ugrupowania, czyli by zrezygnował, zanim wszystko się jeszcze bardziej zawali. Tymczasem media nie mówią o niczym innym. Dziennikarze i komentatorzy pytają, jeśli nawet Trzecia Droga się skompromitowała, w co jeszcze Polacy mogą wierzyć? A upadek trwa dalej.
Nowe sondaże dają jasny sygnał. Społeczeństwo jest rozczarowane. To nie tylko PSL traci poparcie. Cała idea trzeciej drogi zaczyna gasnąć. Młodzi kandydaci, którzy jeszcze niedawno uśmiechali się na billboardach, dziś unikają kamer. Nikt nie chce być twarzą wstydu. Ale w tym chaosie pojawiają się nowe głosy. Młodzi aktywiści, byli sympatycy, lokalni politycy zaczynają się podnosić. Nie chcą już dłużej udawać, że nic się nie dzieje. Domagają się prawdziwego oczyszczenia. Kar, śledztw, wyrzucenia winnych. Mówią głośno, jeśli nie wytniemy tego zła u korzeni, partia umrze. I być może mają rację. Parlament szykuje się. Po drugiej stronie miasta rośnie napięcie. Grzegorz Braun i inni posłowie opozycji zbierają podpisy, by powołać komisję śledczą. Jeśli im się uda, Kosiniak-Kamysz będzie musiał wszystko wyjaśnić. Na żywo, przed kamerami, na oczach całego kraju. To może być scena, która zakończy jego karierę w kilka minut. A ludzie patrzą. W domach, kawiarniach, autobusach wszyscy dyskutują. Jedni mówią, wszyscy są tacy sami. Inni wciąż mają nadzieję, może tym razem coś się zmieni. Może ktoś wreszcie zapłaci za to, co zrobił. Ale prawda jest taka, że nikt nie wie, co przyniesie jutro. Bo kiedy polityka wpada w kryzys, wszystko może się zmienić w mgnieniu oka. Rozdział 2. Upadek Kamysza. Tamtego szarego poranka w Warszawie Kosiniak-Kamysz przybył do siedziby partii wcześniej niż zwykle. Miał na sobie ciemny garnitur, tę samą poważną minę co zawsze. Ale kto patrzył uważnie, zauważył. Coś było inaczej. Częściej spoglądał na ziemię, unikał spojrzeń ochroniarzy, wszedł bocznym wejściem. Jakby wiedział, co go tam czeka. W sali zebrań czekali już najważniejsi ludzie PSL-u. Ale to, co kiedyś było zgranym zespołem, dziś przypominało podzieloną grupę, zimne spojrzenia, skrzyżowane ręce, cisza, która ciążyła w powietrzu. Jeden z weteranów, który zawsze go wspierał, przerwał milczenie. Władek, wiesz, że to wszystko wybuchło i że nie da się już udawać, że nic się nie stało. Kosiniak wziął głęboki oddech. Próbował zachować postawę, ale napięcie było widoczne. Nie dam się zniszczyć przez plotki i pocięte nagrania. To polityczna ustawka i dobrze o tym wiecie. Nikt jednak nie odpowiedział. Presja z każdej strony. Na zewnątrz polityczny świat wrzał. Media społecznościowe płonęły. Dziennikarze publikowali nowe fragmenty nagrań, jeden bardziej kompromitujący od drugiego.
W jednej z najbardziej szokujących taśm słychać głos rzekomo bliskiego doradcy Kosiniaka, mówiący: szef wie o wszystkim, nic nie przechodzi bez jego oka. To był cytat, którego nie dało się już zignorować. I jak domek z kart, poparcie dla PSL zaczęło się walić. Partie sojusznicze zaczęły oficjalnie się dystansować. Trzecia droga, która miała być nowym początkiem, tonęła teraz w starych układach, znajomościach i politycznej korupcji. Wezwanie parlamentu po drugiej stronie miasta, w siedzibie Sejmu, panował intensywny ruch. Grzegorz Braun zdobył wymagane podpisy. Komisja śledcza miała zostać powołana. A Kosiniak-Kamysz musiał się stawić na żywo i wszystko wyjaśnić. Wieść rozeszła się jak ogień. Termin został wyznaczony na piątek, godzina 10 rano. Media zmieniają ramówkę, kanały telewizyjne zmieniły programy. Spodziewano się ogromnej oglądalności. Opinia publiczna domagała się odpowiedzi lub krwi. Partia podzielona wewnątrz PSL spotkania zamieniły się w pole bitwy. Jedna frakcja domagała się natychmiastowej rezygnacji Kamysza. Inna uważała, że powinien walczyć do końca. Najmłodsi parlamentarzyści, wściekli, żądali całkowitej zmiany. Jeśli on nie odejdzie teraz, zapłacimy za to wszyscy, krzyknęła posłanka pierwszej kadencji. Co gorsza, pojawiły się pogłoski, że niektórzy członkowie partii potajemnie negocjowali z innymi ugrupowaniami, przygotowując nowy blok polityczny. Bez Kamysza. Czas uciekał. Zostały 2 dni do przesłuchania. 2 dni, by cały kraj mógł usłyszeć na żywo, czy Kosiniak jest niewinny, czy kluczową postacią skandalu, który może pogrzebać nie tylko jego karierę, ale całą ideę nowej polityki, którą sam promował. A pytanie, które wisiało w powietrzu, było proste jak nigdy wcześniej. Wszedł do sali z uniesioną głową, ale jego blada twarz nie zostawiała złudzeń. Garnitur był nienaganny, ale oczy jakby dźwigały ciężar całego kraju. Kamery transmitowały wszystko na żywo, a internet aż wrzał od komentarzy, czy się przyzna, czy obwini innych, czy się rozpłacze? Pierwsze pytanie było jak cios. Panie Kamysz, czy miał pan wiedzę o porozumieniach między pańską partią a lokalnymi przedsiębiorcami w zamian za kontrakty publiczne? Chwila ciszy. Tych kilka sekund trwało wieczność. Nigdy nie autoryzowałem żadnego nielegalnego układu. Jeśli ktoś popełnił błędy, powinien za nie odpowiedzieć. Moje sumienie jest czyste, powiedział, patrząc przed siebie. To był początek odpowiedzi wyuczonej, ale przemyślanej. Starał się zachować spokój. Jednak parlamentarzyści komisji nie odpuszczali. Dowody pojawiały się jeden po drugim. Fragmenty nagrań, zeznania, wiadomości SMS, dokumenty z podpisami. I stopniowo obraz czystego lidera rozsypywał się na oczach całego narodu.
Panie Kamysz, mamy tutaj nagranie, na którym pański doradca mówi: nic się nie dzieje bez jego zgody. Jak pan to skomentuje? To nadinterpretacja. Ufamy zespołowi, ale nie śledzę każdego kontraktu, każdej decyzji. Ale głos już drżał. Pot ściekał po karku. Publiczność widziała wszystko. Media społecznościowe eksplodowały. Szaszena Kosiniak wiedział. Pan Szaszył, trzecia droga zdradziła. Szaszył, Komisja Prawdy. Osoby publiczne zaczęły reagować na żywo. Jedni domagali się jego natychmiastowej rezygnacji. Inni twierdzili, że stał się kozłem ofiarnym. Ale wizerunek młodego, wiarygodnego polityka legł w gruzach. 3 godziny później Kosiniak był już innym człowiekiem. Ramiona opuszczone, głos załamany. Z każdą kolejną odpowiedzią coraz mniej osób mu wierzyło. A potem padło ostatnie pytanie. Panie Kamysz, czy uważa się pan za zdolnego do dalszego kierowania partią? Cisza, brak odpowiedzi. Kamera skupiła się na jego twarzy. Wziął głęboki oddech, spojrzał na członków komisji, potem na obiektyw i powiedział tylko: Dziś, jak nigdy wcześniej, wiem, że kraj potrzebuje prawdy. Zastanowię się i wkrótce ogłoszę ostateczną decyzję. Wstał i wyszedł z sali. Kraj patrzył w milczeniu. Nic nie zostało powiedziane wprost, ale wszyscy zrozumieli, on upada. Rozdział 4. Dzień rezygnacji. Sobota, godzina 7:32 rano. Gdy Warszawa dopiero budziła się do życia, na ekranach dziennikarzy i polityków pojawiło się nieoczekiwane powiadomienie. Konferencja prasowa, siedziba główna PSL, godzina 19:00. 11 o'clock. Obecność: Władysław Kosiniak-Kamysz. Wieść rozeszła się błyskawicznie. Wszyscy wiedzieli, co to oznacza. To nie był zaplanowany dzień medialny. Nie było konferencji w harmonogramie. A po katastrofie dnia poprzedniego istniała tylko jedna możliwość. On odejdzie. Siedzibę partii otoczyli dziennikarze. Kamery ustawione, mikrofony gotowe, reporterzy zlani potem w pełnym słońcu. W środku zamknięte drzwi i narada od wczesnych godzin porannych. Pierwszy wyszedł doradca. Zapytany przez dziennikarzy powiedział tylko: nadchodzi moment, gdy nawet najsilniejsi muszą zrozumieć, że trzeba się zatrzymać. O 11:03 wszedł do sali. Kosiniak-Kamysz pojawił się opanowany, ale porażka była widoczna na twarzy. Ciemny garnitur, granatowy krawat, w dłoni złożony na cztery części papier, jego oświadczenie. Sala zamilkła. Drodzy obywatele, ostatnie dni przyniosły kryzys bez precedensu. Kryzys, który dotyka nie tylko mojego nazwiska, ale i nadziei, jakie wielu pokładało w tak zwanej trzeciej drodze.
Głos był pewny, lecz smutny. Przemówienie rzeczowe. Mówił o błędach, o zawiedzionym zaufaniu, o braku nadzoru. Zaprzeczył bezpośredniemu udziałowi w korupcji, ale wziął odpowiedzialność za to, komu zaufał. A potem padło zdanie, które w ciągu sekund stało się nagłówkiem. Z bólem w sercu, lecz z szacunkiem dla demokracji, prawdy i moich wyborców, ogłaszam dziś moją rezygnację ze stanowiska prezesa PSL. Reakcje były natychmiastowe. Jedni bili brawo, inni milczeli. Byli i tacy, którzy płakali. Złością, rozczarowaniem, ulgą. Na zewnątrz ludzie reagowali różnie. I dobrze, już czas. To była nasza ostatnia nadzieja. Ale wewnątrz partii nastało trzęsienie ziemi. Za kulisami walka o władzę. Gdy media mówiły o rezygnacji, w siedzibie PSL trwały narady. Trzech kandydatów natychmiast wyłoniło się jako potencjalni następcy. Zofia Malek, młoda posłanka o ostrym języku, popularna w internecie. Stanisław Rudzki, polityk z doświadczeniem i wpływami w terenie. Tomasz Maj, były minister, typowy, zaufany człowiek starej gwardii. Rozpoczęła się walka o przywództwo. Zofia zapowiadała koniec starej polityki. Rudzki apelował o spokój i jedność. Tomasz spotykał się z biznesem i dawnymi sojusznikami Kamysza. Tymczasem w Brukseli skandal zaczął odbijać się echem poza granicami kraju. Europejscy centryści dystansowali się od trzeciej drogi. Straciliśmy zaufanie do polskiego kierownictwa, powiedział jeden z europosłów.